Jak co roku Krynica Forum odbywa się w Małopolsce. Dla nas to jest bardzo ważne wydarzenie, bo w jednym miejscu, tutaj w Krynicy, w Małopolsce przyjeżdżają osoby, które debatują o rozwoju naszego regionu, ale przede wszystkim też naszego kraju. Tym bardziej biorąc pod uwagę, że Krynica to przestrzeń, gdzie spotyka się administracja rządowa, biznes, samorząd, ale też środowisko naukowe i rozmawiamy o tym, jak zapewnić bezpieczeństwo naszym mieszkańcom, jak powodować, aby środki europejskie były inwestowane w naszym regionie, ale również rozmawiamy o chociażby ochronie zdrowia, rozmawiamy o publicznym transporcie zbiorowym, wszystko to, czego mieszkańcy oczekują.
Krynica Forum dwa tysiące dwadzieścia pięć rozpocznie się dwudziestego ósmego października, potrwa do trzydziestego października. Jest to piąta edycja Krynicy Forum. E, tak jak dotychczas jest to miejsce, do którego przyjeżdżają ludzie nauki, polityki, biznesu, samorządowcy, przedsiębiorcy. W tym roku, podobnie jak w poprzednim, gdzie zaczęliśmy już budować tą nową jakość, stawiamy właśnie na jakość paneli, a nie na ilość. Stawiamy sobie za wzór mniej znaczy więcej.
Zdecydowaliśmy się w tym roku na pięć ścieżek tematycznych. Jedna ścieżka to jest ścieżka polityczna, druga międzynarodowa, trzecia rozwojowa, czwarta samorządowa i piąta społeczna. Krynica Forum to nie tylko panele, to także spotkania autorskie z ciekawymi autorami. Zacząć trzeba oczywiście od byłego prezydenta Andrzeja Dudy, który przyjedzie do Krynicy wzorem poprzednich lat. Także poza prezydentem mamy Jacka Bartosiaka, Krzysztofa Wojczala, między innymi wśród autorów książek, z którymi robimy osobne spotkania. To w końcu także gra strategiczna, którą organizujemy w tym roku i to jest pewna nowość. Tą grę organizuje były ambasador Polski w NATO. Warto być w Krynicy przede wszystkim dlatego, że tutaj rozmawiamy na serio. Rozmawiamy przede wszystkim z osobami, które podejmują decyzje, ale rozmawiamy także z ekspertami i tymi osobami, którzy są cenieni w debacie publicznej.
Będziemy rozmawiać na poważnie, tak jak brzmi hasło tegorocznej edycji, a więc o Polsce na poważnie.